Cześć, witam Cię na kanale Kobieta z Charakterem. Dzisiejszy odcinek będzie o czymś, co wiele osób zna z własnego życia lub obserwacji, o kobietach, które nie mogą odejść od mężczyzn, którzy je ranią. Narcyz, psychopata, uzależniony, przemocowiec. Czemu tak trudno się od nich uwolnić? Jeśli kiedyś kochałaś kogoś, kto cię ranił, ale i tak zostałaś, to odcinek dla ciebie. Jeśli patrzysz na przyjaciółkę, siostrę, mamę i nie rozumiesz, czemu nie odchodzi, też zostań. Czasem powody są głębsze niż słowa. Kobiety często powtarzają te same słowa, ale on nie zawsze był taki. Początek relacji jest zawsze piękny. Troska, miłe gesty, ciepłe słowa, a z czasem kontrola, obojętność, krytyka, a nawet przemoc. Ale co teraz, skoro już wywiązała się między nami więź? Może to moja wina? Może to przejściowe? Przecież każdy ma wady, prawda? Musimy tutaj przejść przez psychologię trzymania się toksycznej relacji, ponieważ to złożony proces emocjonalny i poznawczy, w którym człowiek, najczęściej kobieta, choć nie tylko, pozostaje w związku mimo przemocy, manipulacji, poniżenia czy ciągłego cierpienia. Nie dlatego, że lubi to albo jest słaba, ale dlatego, że jej psychika została tak ukształtowana, że trzyma się nadziei, iluzji i lęku. Związek toksyczny często działa w powtarzalnym cyklu. Faza narastania napięcia, partner staje się drażliwy, kontrolujący. Faza wybuchu, krzyki, agresja, manipulacja, przemoc fizyczna lub psychiczna. Faza miodowego miesiąca, skrucha, przeprosiny, czułość, obietnice zmiany. Ten cykl daje złudną nadzieję. On się zmieni. Jest mu naprawdę przykro. A każda dobra faza umacnia więź, nawet bardziej niż na początku. Toksyczny partner często stosuje manipulację, która sprawia, że ofiara zaczyna wątpić we własne myśli, uczucia i pamięć. To gaslighting, czyli podważanie rzeczywistości. Wymyślasz. Masz problemy ze sobą. To nie tak było. Aż kobieta, ofiara zaczyna wierzyć, że przesadza, że to ona jest problemem. Zamiast odejść, stara się naprawić siebie. Kolejny mechanizm, który nie pozwala odejść, to więź traumatyczna. Gdy miłość przeplata się z bólem, powstaje bardzo silne, uzależniające przywiązanie. Im bardziej boli, tym bardziej tęsknisz za momentami czułości, a gdy w końcu jest dobrze, ulga jest tak silna, że wydaje się miłością. Często osoba tkwiąca w toksycznym związku myśli: nie dam sobie rady sama, nikogo lepszego nie znajdę, przynajmniej nie jestem sama. Samotność jawi się jako coś straszniejszego niż codzienna przemoc, zwłaszcza jeśli ktoś dorastał w domu, gdzie emocjonalna bliskość była rzadkością.
Wiele kobiet tkwiących w toksycznych związkach ma wdrukowane przekonania: miłość boli. Muszę się poświęcać. Nie zasługuję na więcej. Często te przekonania mają korzenie w dzieciństwie, w relacji z rodzicem, który był chłodny, nieprzewidywalny albo też przemocowy. Toksyczny partner nie jest zły non-stop. Czasem pokaże to coś. Potrafi być czuły, dobry, opiekuńczy. Ma trudną przeszłość, więc może to nie jego wina. Kobieta zakochuje się nie w tym, kim on jest, ale w tym, kim mógłby być. Trzyma się wizji, nie rzeczywistości. On może cię izolować, zniechęca do kontaktu z rodziną, krytykuje przyjaciół. Sprawia, że ofiara nie chce nikomu zawracać głowy, bo wie, że bez zewnętrznego lustra trudniej zobaczyć, że sytuacja jest nienormalna. Jeśli już wiemy, jak oni działają, warto też wspomnieć, kim są ci mężczyźni. To głównie narcyz, na początku idealny, później zimny i obojętny. Psychopata, kontrolujący, bez empatii, potrafi być okrutny. Uzależniony, często kobieta staje się jego terapeutką. Przemocowiec, fizyczna i lub emocjonalna agresja przeplatana skruchą. Marta miała 32 lata. Adam wydawał się cudowny. Kwiaty, kolacje, zainteresowanie. Z czasem pojawiła się krytyka, kontrola, zazdrość. Kiedy chciała odejść, on płakał, przepraszał, obiecywał zmianę. Wracała. 6 razy. Dopiero terapia i przyjaciółka pomogły jej odejść za 7. razem. Ania była energiczna, śmiała, miała własną firmę. Poznała Michała, cichy, stabilny, do rany przyłóż. Ale po roku pasywna agresja, obrażanie się, wycofywanie się z relacji, krytyka jej pracy. Kiedy płakała, mówił, że przesadza. Kiedy się złościła, no widzisz, jaka jesteś? Jej świat zaczął kręcić się tylko wokół jego nastrojów. Potrzebowała 3 lat i jednego zdania przyjaciółki. Anka, to nie jest miłość, to kontrola, żeby zacząć z tego wychodzić. Gdzie szukać pomocy? Co może pomóc odejść? Po pierwsze, musisz nazwać to, co się dzieje. To przemoc emocjonalna. Musisz w końcu dopuścić do siebie tą myśl i mam nadzieję, że opis działania takich mężczyzn i przykłady z mojego odcinka ci w tym pomogą. Zawsze w takich sytuacjach warto skorzystać z terapii. Dzięki niej zrozumiesz siebie, odbudujesz swoje granice, nabierzesz pewności i nauczysz się nie wchodzić w takie relacje w przyszłości.
Warto też skorzystać z grupy wsparcia. One pozwolą ci poczuć się, że nie jestem sama. Nikt cię tam nie będzie oceniał. Dodatkowo poznasz nowych ludzi i wymienisz doświadczenia. Niektórzy być może posłużą ci jako przykład wyjścia z tej ciężkiej sytuacji. Myślę, że pomocne będzie też stworzenie planu awaryjnego. Ustal, gdzie mogłabyś pójść, do kogo zadzwonić i co spakować. Wsparcie rodziny lub przyjaciół może okazać się najcenniejsze, ale jeśli go nie masz, pamiętaj, że istnieją też odpowiednie fundacje i infolinie. Tam na pewno uzyskasz pomoc. Jeśli w twoim sercu coś zadrgało podczas tego odcinka, nie ignoruj tego. Czasem słowo jest pierwszym krokiem, a pierwszy krok to początek końca złego. Zasługujesz na miłość bez lęku, bez krzyku, bez cienia. Jeśli jesteś w takiej relacji, nie jesteś słaba. Jesteś w silnej więzi, ale ona nie definiuje ciebie. Masz prawo do życia bez strachu. Jesteś kobietą z charakterem. A jeśli widzisz kogoś w takim związku, nie oceniaj, tylko bądź. Czasem samo jestem ratuje życie. To był bardzo trudny odcinek. Mam jednak nadzieję, że moje zestawienie schematów zachowań i przykładów z życia pomoże, choćby jednej osobie, kobiecie z charakterem. Warto było, jak zawsze. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i daj znać w komentarzach o swoich odczuciach i doświadczeniach dotyczących naszego dzisiejszego tematu.